Cześć, witajcie w nowym filmie. Czasami wszyscy jesteśmy zirytowani reklamami, ale rozumiemy, że nie możemy bez nich żyć, zwłaszcza w naszym nowoczesnym świecie. Ale nawet jeśli większość z nich jest irytująca, na przestrzeni lat pojawiło się też kilka przerażających reklam. Możecie być zaskoczeni, gdy dowiecie się, że niektóre z tych reklam należą do popularnych marek. Dziś pokażemy Ci 10 najstraszniejszych reklam, jakie kiedykolwiek wyemitowano. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Snickers to nadziewany baton czekoladowy z orzeszkami ziemnymi i karmelem oblany czekoladą. W 2010 roku wpadli na pomysł reklamy podczas Halloween. Nazwali reklamę Store Lady i wystraszyła ona wielu ludzi. Jeśli kiedykolwiek widzieliście tę 30-sekundową reklamę, prawdopodobnie nie możecie zapomnieć przerażającej twarzy tej kobiety. Kobieta idzie przez sklep i w pewnym momencie pyta kogoś, dlaczego nie ma Snickersa w swoim wózku. Następnie wrzuca do niego ogromną ilość czekoladowych batonów. To, co sprawia, że reklama jest przerażająca, to kobieta, która wydaje się mieć na sobie maskę, a następnie inna twarz wychodzi z jej płaszcza. Chociaż Snickers może być bardzo smaczny, to ma sens, że osoba była przerażona, aby odwrócić się z wózkiem i odejść. Numer 9. Jeśli myśleliście, że reklamy są tworzone w celu sprzedaży przedmiotów i marek, macie całkowitą rację. Ale wygląda na to, że nie każda firma zdaje sobie z tego sprawę, bo kiedy patrzysz na reklamę Audi RS4, nie od razu masz ochotę kupić ten samochód. Pełzające dźwięki, ciemne tło, a na dodatek samochód jest całkowicie pokryty pajęczynami i wygląda to obrzydliwie. Reklama wygląda jak zrobiona do horroru, w którym główny bohater kończy w niezbyt dobrym miejscu. A na końcu reklamy ogromny pająk przekształca się w samochód. Osoby cierpiące na arachnofobię zapewne szybko wyłączą tę reklamę. Przez to Audi prawdopodobnie straciło kilku potencjalnych klientów na zakup samochodu. Numer 8. Jak większość wie, PlayStation to konsola do gier, która pozwala grać w różnego rodzaju gry. Ale czy wiesz, że we wcześniejszych latach PlayStation próbowało promować za pomocą przerażających reklam? Przerażające dziecko to reklama z 2006 roku, która była dość straszna. Lalka, która na początku wygląda normalnie, zostaje umieszczona w białym pokoju z PS3 i zaczyna się dziwnie zachowywać. Płacze, śmieje się, porusza się w przerażający sposób i mówi jak dorosły. Trudno zrozumieć, co PlayStation chciało tym wyrazić, ale zdecydowanie uważam, że udało im się przestraszyć swoich klientów. Jednak to nie był pierwszy raz, kiedy zrobili straszną reklamę. Kolejna reklama została wyemitowana w 1999 roku i nosi nazwę Zdrowie psychiczne. W niej widzimy dziewczynę z warkoczami, szkockim akcentem i wygląda jak obcy podczas rozmowy o zdrowiu psychicznym. Numer 7.
Nawet McDonald's, amerykańska sieć fast foodów, miała kiedyś przerażającą reklamę. Ma to sens, gdy zdamy sobie sprawę, że klaun Ronald McDonald sam w sobie jest dość przerażający. Jednak ta kolejna reklama pochodzi z Japonii i sprawiła, że klaun wygląda o wiele straszniej. Według opowieści, po to by przestraszyć wiele japońskich dzieci. Reklama pokazuje kogoś próbującego zakraść się do pokoju i wtedy widzimy żółtą rękawicę Ronalda McDonalda. Następnie ktoś dzwoni przez telefon i widzimy klauna stojącego na zewnątrz w ciemności. Ale potem robi się jeszcze straszniej, gdy widzimy, jak chowa się pod łóżkiem dziewczyny, a na koniec ucieka ciemną uliczką. Po obejrzeniu tej reklamy na pewno będziecie mieli ochotę na hamburgera z McDonald's, czy nie? Numer 6. Być może w młodości bawiliście się lalkami. Lalki są przeznaczone dla dzieci, ale kiedy znana amerykańska firma zabawkarska o nazwie Remco stworzyła tę kolejną lalkę, to przeraziła ona wiele dzieci. Istnieje nawet plotka, że ta lalka o nazwie Baby Laugh a Lot była powodem ich bankructwa. To, co sprawiło, że reklama jest tak przerażająca, to śmiech lalki. Posłuchajcie. Po usłyszeniu śmiechu tej lalki, niewiarygodne jest to, że niektórzy rodzice kupili ją dla swoich dzieci. Co więcej, sama lalka zasilana bateriami wygląda bardzo dziwnie. Niektórzy uważają nawet, że lalki Baby Remco były przeklęte. Numer 5. Czy znacie Kinder Niespodziankę? To jajko z czekolady z niespodzianką w środku. Nie uwierzycie, ale ta firma postanowiła też kiedyś zrobić przerażającą reklamę i po jej obejrzeniu prawdopodobnie już nigdy nie będziecie chcieli kupować Kinder Niespodzianek dla swoich dzieci. W reklamie widzimy jajko o imieniu Humpty Dumpty, które mówi w obcym języku. Wygląda strasznie i wykrzykuje wszystkie możliwe słowa, będąc jednocześnie jajkiem z ludzką twarzą. Podobno nawet dorośli skarżyli się, że reklama była faktycznie zbyt straszna. Czy macie ochotę na Kinder Niespodziankę po obejrzeniu tej reklamy? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer 4. Nawet Nike postanowiło kiedyś zrobić straszną reklamę na podstawie horroru. Naprawdę chcieli przypomnieć nam, abyśmy kupowali ich rzeczy lub przynajmniej uczestniczyli w sporcie. Ale czy dali dobry przykład z tą reklamą, jest wątpliwe. W reklamie kobieta stoi w swojej łazience w butach Nike i nagle do jej domu włamuje się mężczyzna z piłą łańcuchową. Kobieta jest następnie ścigana, ale fabuła reklamy jest taka, że na szczęście ma na sobie buty Nike, co oznacza, że jest w dobrej formie i może uciec przed mężczyzną. Czy wyobrażasz sobie, co by się stało, gdyby nie miała na sobie butów tej firmy? Reklama kończy się słowami. Dlaczego warto ćwiczyć? Będziesz żył dłużej. Brzmi logicznie, ale czy ta przerażająca reklama zwiększyła sprzedaż butów Nike, jest wątpliwe. Numer 3.
Każdy z nas uwielbia zjeść pyszne lody, ale ta kolejna firma produkująca lody zdołała zaistnieć, robiąc dziwną i przerażającą reklamę o swoim produkcie. W reklamie, która została wyemitowana w 2012 roku, widzimy osobę, która jest całkowicie pokryta lodami. Ale to nie jest najdziwniejsza rzecz. Ta osoba ma szeroko otwarte oczy i nie mruga ani razu. Najstraszniejsze jest to, że zaczyna zjadać lody z siebie. Wygląda to niepokojąco i nie wiem, czy ta reklama pomogła sprzedać wystarczająco dużo lodów, mimo że reklama stała się wiralem w internecie. Po obejrzeniu tej reklamy, czy nadal masz ochotę na lody? Numer 2. Reklama Fragile Childhood Monsters z 2012 roku została stworzona przez firmę z Finlandii, która miała zwrócić uwagę ludzi na to, jak dzieci widzą swoich rodziców, gdy są pijani. Pomysł jest świetny, ponieważ rodzice są przedstawieni jako potwory. Ważnym przesłaniem, które chcieli przekazać, jest to, że twoje dzieci są bezbronne i nie powinieneś pokazywać swojej pijanej strony. Z tego powodu twórcy tej reklamy zrobili wszystko, aby przedstawić rodziców jako straszne potwory. Reklama ostatecznie kończy się słowami: jak widzą nas nasze dzieci, kiedy piliśmy. Ten post z pewnością skłoni Was do przemyśleń. A jeśli zdarzy się, że będziesz rodzicem, który zobaczy ten filmik, to może warto pomyśleć o tym, jak pokazujesz siebie swoim dzieciom. Myślę, że z pewnością pomogło to niektórym, bo sama reklama została obejrzana ponad 8 milionów razy na YouTubie. Numer 1. Ta następna firma o nazwie Phones for You jest z Wielkiej Brytanii i była znana jakiś czas temu z ich horror reklamy, którą zrobili dla swoich telefonów. Reklama pokazuje kobietę wychodzącą z windy i wsiadającą do samochodu, po czym dziewczyna przypominająca ducha opowiada jej o najnowszym telefonie komórkowym. Dziewczyna duch nazywa się Scary Mary i zamiast dokonać przyjaznej sprzedaży, firma postanowiła przestraszyć swoich klientów. To prawdopodobnie nie pomogło im sprzedać wiele produktów, ponieważ firma zamknęła się w 2014 roku. Czy straszne reklamy miały coś z tym wspólnego, jest niejasne, ale nie sądzę, że takie reklamy będą rezonować z każdym jako dobra rzecz. Jaka jest twoja ulubiona reklama, którą kiedykolwiek widzieliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.